Piotr Łącz z nami, gratulujemy kolejnego zwycięstwa, kolejnego w drugiej rundzie. No i wyglądało to jak taka typowa walka Piotra Łącza. Wyszedłeś i zrobiłeś swoje.
No, fajnie, że tak wyszło, udało się przed czasem, tak, no, trenowaliśmy z trenerem, że prawym sierpem go tam kończyć, zdjąłem mu gardę w drugiej rundzie, widziałem, że jest na to podatny, no i dziękuję bardzo za gratulacje.
Okej, od początku było widać, że czułeś się w ringu z nim bardzo pewnie. Skracałeś dystans w zasadzie, no to widać było, że to nie jest pięściarz, który może stanowić dla ciebie problemy.
Kurczę, ja też mam mało tych walk, tak więc na razie tacy pięściarze są. Ostatnio wygrał z takim z Turcji zawodnikiem, który jest teraz pretendentem tam jakimś. I te wcześniej miał Marcina Siwego, Babicza, Gormana, tak więc miał dość sporo tych zawodników i wszyscy go wkończyli w drugiej, tak więc na razie jest okej. No, też nie podnosiłem mega poprzeczek, staram się jeździć na dużo sparingów i tam zdaję doświadczenie, a co do walk, no to powolutku do przodu sobie tą poprzeczkę zwiększać, ale też nie jakieś skoki, nie wiadomo jakie.
Okej, to tak a propos sparingów twoich, tutaj sparring partner twój jakiś czas temu, Artur Szpilka, niedawno zadebiutował w KSW.
Tak,
Jak ty w ogóle widzisz przyszłość kariery Artura w KSW?
Kurczę, no ja się mega cieszę, bo mu kibicowałem, żeby wygrał zawsze tam, jak od młodszych lat, mam nawet takie zdjęcia, jak Artur przygotowywał się przed walką z Adamkiem i akurat na medialnym treningu zrobiłem sobie z nim zdjęcie, miałem 17 lat i gdzieś tam zawsze był dla mnie jakimś sportowym autorytetem, jest dalej. Bardzo się cieszę, że mu tak wyszło i odżył troszeczkę, tak więc kibicuję mu jak najbardziej, no i niech sięga największych laurów. No, ja tam od jego kariery prowadzenia nie jestem, ale kibicuję mu cały czas.
Okej, wracając do ciebie, dzisiaj, tak jak mówię, wyglądasz nawet na niezmęczonego, chociaż wiadomo, że pewnie w przygotowania włożyłeś bardzo dużo pracy. Co możemy powiedzieć o twojej przyszłości? Kiedy twoja kolejna walka?
Kurczę, na pewno tydzień wolnego, bo ta walka się przedłużyła, bo miała być wcześniej gala, coś tam nie wyszło organizacyjnie, tak więc nie wiem, no porozmawiam, może się uda w tym sierpniu już zaboksować jakąś pierwszą szóstkę, ale na spokojnie, na chłodno muszę siąść, zobaczyć walkę i będę wiedział. Dziękuję bardzo. Ja tobie gratuluję na żywo walki z KSW.
Ta szóstka, już chciałbyś troszkę mocniejszego zawodnika?
Kurczę, zobaczymy, co powie pan Andrzej, co powie pan Jacek i dobierzemy, tak, z rywala dobrego pode mnie, tak. Tam cały czas, jak widać, podnosimy sobie poprzeczkę, tak. Delaczyć był na odbudowę, bo miałem taką przygodę tam, wiadomo, z poprzednim promotorem, miałem dłuższą przerwę, no i zobaczymy, co będzie następne, tak. Na razie, tak jak mówię, nie jestem w stanie na szybko wymyślić kto, jak i kiedy.
Okej, dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich kibiców.
Dzięki.